W sercu Starówki Gdańskiej mieści się niewielka galeria, w której można zobaczyć wyjątkowe aparaty fotograficzne. Każdy z nich jest jedynym w swoim rodzaju dziełem sztuki i niepowtarzalny. Ich twórcą jest Marek Mazur. Pełni on tu także rolę gospodarza i chętnie opowiada przybywającym do grodu nad Motławą o swojej pasji, której realizacje zadziwiają ludzi na całym świecie.
Moje życie to takie dwa etapy, jak gdyby. Pierwszy to bardzo blisko związany byłem z muzyką. Grałem no, z, z ludźmi z pierwszych stron gazet, jeżeli chodzi o muzykę jazzową. I kiedy dzieci przyszły na świat, przyszło się ustabilizować i po prostu wróciłem do pasji, która była jak gdyby przed muzyką, czyli do fotografii. To były ciężkie czasy wtedy, po prostu nie było sprzętu i <laughs> byłem zmuszony wręcz zbudować sobie aparat fotograficzny. I tak się zaczęło, że zacząłem po prostu miniaturowe aparaty fotograficzne budować. Mój przyjaciel, kolekcjoner, wrócił kiedyś z Warszawy i mówi, że widział fotografujący pierścionek, że piękna rzecz. Ja tak z głupia frant powiedziałem, <laughs> że ja taki pierścionek mogę zbudować i założyliśmy się, po prostu taki honorowy zakład. No i ja ten zakład wygrałem, bo po trzech miesiącach pierścionek był gotowy. Zresztą jest dalsza historia tego pierścionka. Yy, po prostu on został sprzedany, no bo to były ciężkie czasy. Dzieci przyszły na świat, nie było lodówki, nie było pralki, nie było wielu przedmiotów takiego codziennego użytku. Co prawda nie bardzo chciałem sprzedać te, ten pierścionek, ponieważ było to takie moje dziecko. On został zabrany przez jakiegoś dyplomatę, jak się później okazało, do Londynu. I tam po pół roku, ja czekając na, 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 na wiadomość, został sprzedany. Później po latach spotkałem tego dyplomatę i on, pytam go, jak, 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 jak to wszystko się odbyło. On mówi, proszę pana, ja się wcale nie chwaliłem, że to jest współczesny pierścionek. Została dorobiona jakaś historia mu, prawda? Został on sprzedany Japończykowi z taką właśnie, do, z takim dopiskiem, że jest to prawdopodobnie wyrób Ernemana z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, czyli, ale to nie pierwszy przypadek mojej, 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 że tak powiem, zabawie z aparatami, ponieważ co najmniej pięć aparatów, które ja zbudowałem, mają po prostu, ludzie dorobili im historię, żeby je postarzyć, żeby po prostu zwiększyć ich wartość. W tej chwili ja już tych aparatów nie sprzedaję, one stanowią kolekcję, jeżdżą po świecie, ludzie je oglądają.
Są to aparaty, y, których kadr jest jakiś tam mini, malutki, prawda? I, i trudno się spodziewać, że powiększenia będą jakoś wybitne, wybitnie ostre i tak dalej, ale Frankfurter Allgemeine Zeitung napisał duży artykuł na temat tego, co robię. I tam takie zdanie, które mnie, które mnie jak gdyby zbudowało. Po prostu oni powiedzieli, że mimo, że, że kadr jest dwa na trzy milimetry, to zdjęcia te mogą być swobodnie dowodem w każdej sprawie sądowej. Mam taką nadzieję, że nigdy do niecnych celów te aparaty, nie, które sprzedałem, nie, nie zostaną użyte i nie zostały użyte, ponieważ dla mnie ważną rzeczą jest sam przedmiot. Ja staram się, żeby one były oryginalne, ładne, miały jakieś walory artystyczne i to jest przede wszystkim moim celem. A jak gdyby ten, ta funkcjonalność aparatu jest na drugim planie, chociaż każdy, każdy z tych aparatów ma pewien stopień skomplikowania. On nie jest prostym aparatem, on ma tam możliwość regulacji czasów, tak jak prawdziwy aparat fotograficzny. Jeden z takich naj, najbardziej skomplikowanych aparatów, który mi się udało zbudować, jest fotografujący nóż. To dość pejoratywnie brzmi, ale no, ten, ten aparat jest bardzo skomplikowany. Ma, nie wiem, do ze sto, sto części, ponad nawet sto części, które, które zapewniają temu aparatowi wszelkie funkcje profesjonalnego sprzętu, dosłownie. Robi przepiękne zdjęcia i no jest jeszcze fajnym przedmiotem. Na tym ostrzu wyrzeźbiłem panoramę Gdańska. I do każdego prawie z tych aparatów trzeba spreparować, czyli film, czy, czy jak materiał, materiał światłoczuły, na którym, na którym można, można by było utrwalić obraz.
Kliszę, przygotować kliszę, na której można...
Ale to jest bardzo prosta ta czynność, ponieważ zazwyczaj są to kasety, które wystarczy, że pójdziemy do ciemni i włożymy tam kawałek negatywu i przyciśniemy w odpowiednim miejscu i ten negatyw już tam zostaje. Czyli on się zostaje wycięty i, i, i po prostu jest już tym gotowy do, do pracy. Jeżeli chodzi o nóż, o którym wspominałem, to tutaj nośnikiem jest film z systemu A P S. Był taki czas tuż przed, przed cyfrą. Można było tym aparatem w tym systemie robić trzy kadry, czyli jeden aparat pozwalał sfotografować w trzech kadrach zdjęcie. To było panorama, taki kwadrat wręcz i taki klasyczny trzy na dwa w takim stosunku boków. Jeżeli chodzi o cyfrę, to oczywiście staram się trochę dogonić świat. Ja nie jestem elektronikiem.
No ale te podstawowe jakieś umiejętności dotyczące elektroniki jakiś człowiek posiada. I zbudowałem dwa aparaty cyfrowe. Jeden w postaci takiego puzderka ze złota cały, przede wszystkim piękny przedmiot, i pióro ostatnio cyfrowe. I w tym przypadku moja zasługa nie jest aż tak wielka jak w tych aparatach klasycznych, bo w aparatach klasycznych ja buduję wszystko od początku do końca, czyli ten przedmiot, zapalniczka, pióro i tak dalej, cały muszę wykonać. I do tego konstrukcja aparatu, czyli migawka i wszystkie, wszystkie części przeze mnie są zrobione i sama konstrukcja też jest przeze mnie stworzona. W każdym aparacie analogowym, a w tych cyfrowych oczywiście no nie jestem w stanie wykonać matrycy, nie jestem w stanie wykonać procesora, więc korzystam z gotowych tych elementów. Chociaż jest to też dość skomplikowana rzecz, bo tutaj wchodzą w technologie dotyczące samych łączenia tych części. To jest dość chimeryczna dziedzina. Wie pan. Nie, tak na dobrą sprawę to <laughs> ja nie wiem, dlaczego to działa i podejrzewam, że fachowcy również nie wiedzą, dlaczego to akurat działa. Ja jestem w ogóle z wykształcenia nauczycielem, czyli pedagogiem. To wszystko to jest, to, to jest wynikiem jakiegoś samokształcenia. Ja po prostu wszystkiego się nauczyłem sam, do wszystkich, do wszystkich tych, bo to dość inter, interdyscyplinarna sprawa, żeby zbudować aparat fotograficzny. Co prawda Amer- Amerykanie zrobili taki film Who Am I, kim jestem, i tam chcieli na to pytanie odpowiedzieć. I no i okazało się, że nie jestem grawerem, chociaż graweruję. Nie jestem rzeźbiarzem, choć rzeźbię dość dużo. Nie jestem mechanikiem precyzyjnym, choć no, no, technologia mechaniki precyzyjnej jest, jest, jest tu niezbędna, żeby zbudować. Nie jestem konstruktorem i tak dalej, i tak dalej. Czyli to i na końcu jest taka konkluzja, wydałaby, wydawałoby się przewrotna, że to wszystko, kim nie jestem, pod, y, pozwala mi budować aparaty fotograficzne. No ale rzeczywiście tak jest, bo gdybym był rzeźbiarzem, to prawdopodobnie bym jakieś monumentalne rzeźby tworzył i, i tyle. A że nie jestem, to, <laughs> to poszukuję cały czas i taką niszę znalazłem przez zupełny przypadek i to mnie pochłonęło i po prostu jest to fascynującą rzeczą jest to, jak się kończy ten aparat, kiedy, kiedy nagle okazuje się, że się udało. Ja w ogóle specyficznie, w specyficzny sposób to, to w ogóle buduję, bo ja buduję bez żadnych dokumentacji technicznej, czyli deski, deski nie używam. Jakieś tam drobne szkice, które, które mi pomagają. A tak to, to po prostu to, co mi się w głowie, że tak powiem, urodzi. Ktoś kiedyś żartował, że wszystko robię z głowy, czyli z niczego. <laughs> Także no i po, powstaje finalne dzieło.
no, które nawet czasami mnie samego, no, może to nieskromne, ale naprawdę <laughs> jestem dumny, że się udało często coś, coś zrobić. Budując taki aparat, który tam jest, ja go ziutkiem nazwałem, wszystko z drewna, całkowicie drewniany aparat fotograficzny, wtedy już myślałem, że można by było obiektyw, który jest ze szkła i takim jedynym technologicznym, technologiczną częścią tego, tego aparatu, zrobić z bursztynu i wtedy byłby praktycznie rzecz biorąc cały aparat z drewna, bo bursztyn od drewna nie jest zbyt daleko. Ale wtedy jakoś nie, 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 po prostu nie zaryzykowałem. Po latach udało mi się zbudować bursztynowy obiektyw. Powstała przepiękna wystawa Gdańsk w bursztynowym obiektywie, która wisiała przez ponad rok w Muzeum Bursztynu w Gdańsku. Potem z synem Michałem zrobiliśmy wystawę Bursztynowy Świat. I są to niezwykłe zdjęcia. Zdjęcia, które no, mają wiele tajem, taką, taką tajemnicę. Zresztą możecie Państwo to zobaczyć. I poza tym jest to coś, co, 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 co jest dość istotne w moim odczuciu. Może to nie jest odkrycie księżyca czy tam jakichś innych zasad fizyki, ale ja po prostu jako pierwszy na świecie taki obiektyw mi się udało zbudować. W historii fotografii jeszcze nikt nie bursztynem nie fotografował, także Gdańsk, Gdańsk się doczekał tak, takiej wystawy i myślę, że to jest fajne. No, aktualnie pracuję nad kilkoma rzeczami, tak, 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 tak to się składa. Robię tak zwane jajko Fabergé, ja to nazwałem jajko Fabergé, a to nie jest jajko, tylko jest to yy, zegarek. Zresztą możemy go również zobaczyć, na jakim etapie jest. Jest to coś yy, podstawowym materiałem, z którego ten zegarek będzie zbudowany, to jest heban, inkrustowany złotem i będzie również aparatem. Taki typ angielski zegarka kieszonkowego. Robię jeszcze bardzo maleńki, taki piętnaście na piętnaście milimetrów Linhof. To taki, to, to jest nazwa wielkoformatowego aparatu na ironię, a on będzie miał piętnaście na piętnaście milimetrów. I jeszcze parę innych rzeczy, pióra dwa jeszcze tam, tam kombinuję w zupełnie na innej zasadzie. Także no, mam co robić, tak bym to określił. <laughs> Nie nudzę się.
Dzięki, można powiedzieć, miastu, szczególnie prezydent, jak się dowiedział, że, że taki obywatel u niego, że tak powiem, w tym mieście mieszka, to dzięki prezydentowi jest, jestem tutaj właśnie w centrum Gdańska i zadaniem moim jest jak gdyby no, promować to miasto. I myślę, że, że robię. Fajną rzeczą jest, gdy wychodzą stąd turyści i mówią tak, proszę pana, naprawdę to my będziemy pana pamiętać z tego Gdańska, ponieważ ja każdemu poświęcam sporo czasu, opowiadam o tej swojej pasji, opowiadam o aparatach. Tutaj właśnie w galerii są zdjęcia pokazujące, przedstawiające moje, moje, moje aparaty, które mi się udało zbudować. To stanowi jakieś trzydzieści, trzydzieści procent, trzydzieści, może trzydzieści pięć procent tego, co mi się w ogóle udało zbudować. No i jak to powiesiłem, tak stanąłem na środku i mówię, no nie jest tak źle. <laughs> Udało się trochę człowiekowi z-, zrobić w tym życiu.